Na Korowodzie miało miejsce wydarzenie bez precedensu jak do tej pory. Po raz pierwszy w dziewięcioletniej historii Korowodu obejrzeliśmy sensację XVI wieku. Dla tych z Państwa, którzy nie mieli okazji obejrzeć tego wczoraj, dzisiaj powtórka programu. Przed Państwem Akademia Tańca Dawnego i sensacje XVI wieku.
W kwietniu 1509 roku umiera król Anglii Henryk VII. Na tron wstępuje jego drugi syn, Henryk. Pod wpływem nacisków Ferdynanda II Aragońskiego, zwanego też katolickim, poślubia on wdowę po zmarłym bracie Arturze, Katarzynę Aragońską.
Niestety, mimo licznych prób, Katarzyna nie była w stanie dać Henrykowi męskiego potomka, jedynie córkę Marię, przez co król zaczął starać się o rozwód. W trakcie tak zwanej królewskiej wielkiej sprawy zaczął wiązać nadzieję na syna z Anną Boleń.
W 1533 roku Anna wydaje na świat córkę Elżbietę. 3 lata później umiera Katarzyna. A w dzień jej pogrzebu Anna zobaczyła na kolanach króla jego kolejną miłość, Jane Seymour, której wręcza medalion ze swoim portretem, co doprowadziło Annę do wściekłości.
Po poronieniu ich drugiego dziecka, jak się okazało syna, Henryk pod zarzutem zdrady skazuje Annę na śmierć przez ścięcie. 11 dni po egzekucji poślubia Jane.
12 października 1537 roku rodzi się Henrykowi długo oczekiwany syn Edward. Niestety w trakcie połogu umiera ukochana żona Jane Seymour. Kolejną kandydatką na żonę została Anna z Cleves, przedstawiona Henrykowi na płótnie Hansa Holbeina Młodszego. Wielka uroda, jak i pozytywne opinie dworzan nakłoniły Henryka do ożenku.
Jak to było ówcześnie w zwyczaju, portret był wyidealizowany i skrywał pewne niedostatki urody. Król Henryk był łaskaw nazwać Annę flamandzką kobyłą oraz że nie ma w sobie nic pięknego, że roztacza złe wonie z przodu i z tyłu, a obwisłe piersi i inne cechy wywołały w nim pewność, że nie jest dziewicą. Król zdecydował niemal o natychmiastowym rozwodzie, a kobyle nadał ziemię i tytuł królewskiej siostry. Kolejną kandydatką na żonę została młoda kuzynka Anny Boleyn, Katarzyna Howard.
Niestety i na tym polu Henryk odniósł porażkę, nie doczekał się kolejnego syna, Howardówna zaś, chcąc osłodzić sobie życie z grubym starcem, znalazła ukojenie w ramionach Thomasa Culpepera. Gdy król dowiedział się o tym, skazał Katarzynę na śmierć przy użyciu topora kaliber 900 mm. Ostatnią ofiarą na froncie zdobycia godziwego następcy była majętna wdowa Katarzyna Parr.
Sześć żon to ciężar, z jakim niewielu ludzi byłoby w stanie sobie poradzić. I tak 28 stycznia 1547 roku umiera król Anglii Henryk VIII, pozostawiając swoją żonę Katarzynę w żałobie. W następnym odcinku poruszymy bardzo mało znaną sprawę o tym, jak Henryk VIII odnalazł tajną bazę Hitlera. Zapraszam.
Brawa dla sensacyjnej produkcji prawie XVI-wiecznej.